Siedząc jak większość w domu, postanowiłem coś nagrać, pokazać innym swoje zdanie i o tym, co myślę, o tym, co dzieje się dookoła. No pewnie ty teraz myślisz, co mnie obchodzi zdanie jakiegoś randomowego gościa. No, powinno. Chcę ci po prostu pokazać, że takich osób jak ty, które myślą podobnie, jest więcej. Także halo Ziemia, jestem tutaj. Widzisz pewnie w mediach, że rośnie ilość zarażeń. Pan Szumowski jest nagle jakoś bardziej za maseczkami. Ba, wprowadza nawet od 16 kwietnia nakaz noszenia maseczek pod rygorem kary. No cóż, jakoś mnie to nie dziwi. Dziwne natomiast jest to, że ten nakaz pojawia się dopiero teraz, kiedy w Polsce spodziewamy się 14 kwietnia transportu na pokładzie Antonowa An-225 Mrija, co oznacza z ukraińskiego marzenie, 400 ton ładunku. Na ten ładunek składa się 7 milionów maseczek i kilkaset tysięcy egzemplarzy strojów ochronnych. Dodam, że ten Antonow to największy na świecie samolot transportowy, a przydomek Marinia, marzenie, faktycznie tutaj pasuje, ponieważ dla wielu będzie to praktycznie rzecz biorąc anioł stróż zstępujący z nieba z odsieczą. Wcześniej mówiono, by maseczek nie nosić, a teraz jest to nagle obowiązek? Czesi przynajmniej zapewniają swoim obywatelom powszechny dostęp do tego środka ochrony, a u nas cóż, brakuje go nawet dla służb. Czyżby władza w tym przypadku poszła po rozum do głowy? Czy po prostu wcześniej mówiono nam, żeby maseczek nie nosić, bo ich po prostu brakowało? Kryzys zażegnany, rób ta co chce ta. W końcu mamy już po kilkaset nowych przypadków zachorowań dziennie. I postęp ma tutaj charakter geometryczny. Kiedy na początku mieliśmy ogółem 100 przypadków, to dziennie przybywało kilkanaście nowych. Gdy mieliśmy 500 przypadków ogółem, to dziennie przypadało 50 nowych. Gdy mamy już kilka tysięcy przypadków, dziennie przypada kilkaset. Dziennie robimy 7 tysięcy testów, niebawem będziemy robić 8 tysięcy testów i wychodzi tylko 300-400 przypadków. Jestem pewien, że gdybyśmy zrobili 70 tysięcy testów, to mielibyśmy dziennie 4 do 5 tysięcy nowych zarażeń. Po prostu tych testów robi się za mało i też liczba faktycznych zarażonych jest zaniżona. Tak naprawdę wielu z nas mogło już chorować, infekować innych, nawet o tym nie wiedząc. I ci ludzie prawdopodobnie nigdy tak naprawdę się o tym nie dowiedzą. Swoją drogą, na nowotwory złośliwe w Polsce rocznie umiera 100 tysięcy osób, co daje nam 273 zgony dziennie.
Ciekawe, dlaczego nikt z tego nie robi dramy.
To jest tak naprawdę prawdziwa epidemia.
Nikt im w Sejmie nie zrobił minuty ciszy.
A w przypadku już kilku pierwszych ofiar koronawirusa taka ceremonia się odbyła. Przy całym szacunku dla zmarłych, ale to są jakieś jaja. A zatem czy Polska serio powinna wprowadzać takie obostrzenia? Wydaje się to być zasadne. Jednak gospodarczo ile tragedii ludzkich to przyniesie? W takiej Japonii, gdzie jeszcze niedawno skupowano masowo polski alkohol, w celach dezynfekcji, pewnie nie tylko, skupiają się na chorych, a nie na potencjalnie chorych. I kraj funkcjonuje normalnie, nie ma zastoju gospodarczego i radzą sobie świetnie. Są też kraje, w których powstały specjalne mapy, mapy ognisk zakażeń. Tam się po prostu nie chodzi, a gospodarka funkcjonuje w swoim właściwym rytmie. Prawdziwą katastrofą jest tutaj zastój gospodarczy, a nie sam wirus, który za ileś tygodni minie, a recesja, cóż, zostanie z nami latami, bo taki jest cykl koniunkturalny, a ostatni był przedłużony. Także prawdziwą tragedią jest tutaj kryzys, a nie sam wirus. Po rozum do głowy poszły tutaj Włochy, które chcą przebadać w rejonie Wenecji Europejskiej od 2 do 3 tysięcy lekarzy na obecność przeciwciał. Jeżeli ci lekarze zachorowali i już są zdrowi, będą mogli po prostu wrócić do pracy, ponieważ będą odporni. Inne kraje też idą tym śladem i chcą wprowadzać certyfikaty odporności. Te osoby będą mogły po prostu sobie podróżować, jeżeli przebyły wirusa, nawet o tym nie wiedząc, bo nie będą badane tylko osoby, które leżały w szpitalach. Ty też już mogłeś mieć koronawirusa, a o tym nie wiedziałeś. Dostałbyś taki certyfikat. I dostała, z całym szacunkiem dla pań. Popatrz na to z tej perspektywy. Ja teraz siedzę w biurze i piję kawę, ale jeżeli pracowałeś w fabryce, to teraz możesz w najlepszym przypadku liczyć na minimalną. I co, opłacisz z tego raty na kredyt hipoteczny? No, ciężko. A co tutaj dopiero powiązać koniec z końcem? Taki certyfikat zdrowia jest akurat na plus. Oczywiście pod warunkiem, że to nie ma na celu chipowania nas i usprawiedliwienia tego chipowania w ramach wyższej konieczności. O tym, że to jest dosyć dobre rozwiązanie, świadczy fakt, że będziesz mogła wrócić do pracy z takim certyfikatem. Teraz osoba, która pracowała w fabryce, dostaje minimalną. Przedtem sprzedawała swój czas wolny, robiła nadgodziny i mogła wyciągnąć tyle, ile by wystarczyło na opłatę kredytu hipotecznego. Teraz nie ma takiej możliwości.
Ta osoba po prostu będzie chciała przetrwać. Obecnie coraz bardziej rozlewający się zastój gospodarczy pcha nas w chłodne uściski ubóstwa. Ten 1% elit, który posiada 90% światowego kapitału, zagarnie teraz tą malutką część, którą wcześniej mieliśmy do zagospodarowania. Na waszych oczach dochodzi do eliminacji klasy średniej. Będzie istnieć tylko klasa elitarna, oddzielona od reszty społeczeństwa przy użyciu kordonów policyjnych i wojskowych, bo to już w Polsce przypomina państwo policyjne. Oni powoli za pomocą socjotechnik przekręcają wam śrubę i dają temu legitymizację, uzasadnienie, wirus. Od was zależy, czy w to uwierzycie, czy nie. Popatrz, już w tej chwili mówi się o tym, żeby w Polsce przy okazji wprowadzenia tarczy 1 czy tarczy 2 wprowadzić możliwość śledzenia naszej lokalizacji po naszych telefonach. Oficjalnie ma być to robione po to, by policja miała wsparcie w ewentualnym wychwytywaniu zgromadzeń powyżej 2 osób. Pachnie trochę Chinami, nie? Co ciekawe, reprezentanci władzy z Poznania i policja sama zrobiła sobie takie zgromadzenie, robiąc sobie grilla nad Jeziorem Maltańskim. Dostali mandaty po 500 złotych, a jakaś biedna kobieta z Krakowa dostała 12 tysięcy złotych mandatu tylko za to, że jechała sobie rowerem. Pewna grupa, która ma zapewniać porządek, jest tutaj bardziej uprzywilejowana. Kolejnym przykładem na dalece idącą tolerancję na nietolerancję są słowa szefa wykonawczego programu ratunkowego World Health Organization, WHO, Michaela J. Ryana, który otwarcie mówi o możliwości wtargnięcia służb w celu odizolowania osoby chorej od rodziny. Jeżeli ktoś będzie po prostu siedział sobie na kwarantannie w domu, obok będą bliscy, ta osoba będzie potencjalnie chora, zostanie wywleczona siłą z własnego domu. To trochę przypomina społeczeństwo opisane w książkach Orwella. Po prostu nie będziecie mieli żadnych praw. No i do tego nawołuje organizacja, która spaliła swoją wiarygodność w tej sytuacji pandemicznej. Ona pali swoją wiarygodność ostatnio na każdym kroku. Widać, że jest instrumentem w rękach czegoś większego, czegoś ponad narodami, bo to właśnie wszystko dzieje się ponad narodami. Zobaczcie, że państwa podejmują te same decyzje. To wszystko ma po prostu jeden cel: wprowadzenia nowych norm w sposób powolny, legitymizowany, usprawiedliwiony pod płaszczykiem jakiegoś zagrożenia. Wprowadza się ustawy, które w normalnych warunkach by nie przeszły. Patrzcie, w Stanach Zjednoczonych Patriot Act czy projekt PRISM masowej inwigilacji miały chronić amerykańskich obywateli po zamachach z 11 września przed kolejnym takim wydarzeniem. Czy ochronił? No nie do końca. Zamach w Bostonie czy rzeź w San Bernardino Miały jednak miejsce. Program i Patriot Act działały równolegle. Nie uchroniły Amerykanów, ale wolność zmalała. Tym samym bat na szyi społeczeństwa bardziej się zacisnął. Ale działo się to tak wolno, że ludzie tego nie odczuli i mimo, że to było stosunkowo niedawno, to ludzie tego już nie pamiętają. A przepisy zostały. Mam dla ciebie też dobrą wiadomość. To od ciebie tak naprawdę zależy, czy ten nowy ład będzie miał miejsce, czy nie. Jeżeli będziesz umieć odmawiać i powiesz nie i będziesz o tym głośno mówić, mówić o tym, o czym tutaj słyszałeś, rozmawiać ze znajomymi o tym, co się dzieje, bo popatrz, coraz więcej ludzi nagrywa i mówi podobne rzeczy do mnie. To mnie cieszy, bo to świadczy tylko o tym, że ludzie zyskują pewną społeczną świadomość tego, co się dzieje. Ludzie są coraz bardziej świadomi, a to tamtym utrudnia odbieranie nam wolności i praw. Także dołącz do tego grona i rób to z nami, słuchaczu. Bądź bacznym obserwatorem i alarmuj. Rób to w trosce o swoje dobro i dobro twoich bliskich. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, to zostaw po sobie jakiś ślad i przekaż ten materiał dalej, by trafił do szerszego grona odbiorców. Do usłyszenia.